Cześć. Se jedzie i cały drży. Cały drży. Żeby nie złapać takiego ćwoka do kombajnu. Nic tu nie czuję pod butami. O, następny. Wszystko. Okrąglaki takie, takie. Łupki, co chcesz. Co chcesz tutaj znajdziesz. Droga to droga. Sobie Niemiec wymyślił drogę przez kur-, środek pola. Nie wiadomo, jak to było za Niemca podzielone. Dobra, wracam. Prędkości, ale skąd jej tu nabrać? Oj, zobaczcie, już po wale. Całkowicie go ta glina. O! Następny się złapał. Całkowicie tutaj ten wał już nic nie będzie robił. Dlatego mówiłem, że chyba było błędem na moje ziemię w ogóle brać ten płaskownikowy, czy obrać dwie rury i wystarczyłoby. To się wszystko wiosną to już w ogóle się rozlatuje. Proszek zostaje, wał do góry podniesiony. Kroskila. Tylko ino liże, liże. No jesteśmy. Widać, że są kamienie, bo spulchniacze śladów ostro pracują. No i lecimy sobie. Ja wiedziałem, że tutaj z tej strony to będzie dobrze wyglądało. A nawet bardzo dobrze. Z tego względu, że zobaczymy, wy. Nawracam na kołach, chyba mniejsza krzywda niż na tym wale. Tak mi się wydaje. Nie chcę mocno zbijać tych. O. A ciekawe, jakby szedł bez wzmacniacza momentu, a dać mu więcej obrotów. Teoretycznie przy wyższych obrotach powinien mniej palić. Mimo że nie ma właśnie World Cruise'a. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Nie przesadzajmy z prędkością. Nie przesadzajmy z prędkością. Obciążenie silnika pięćdziesiąt procent. Obroty tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt.
Może i by tutaj jechał na dwójce, ale to już to tylko takie może jest. Sprawdzimy. Ale im wyżej, tym będzie gorzej. Wydaje mi się, że tu będzie problem, ale może mi się to tylko wydawać niepotrzebnie. Niepotrzebnie strach. O, jakby tak na tych kamieniach było, to by się trochę może ten wał wyczyścił sam, ale to też się nie wiadomo. Mi się wydaje, że na dwójce będzie ciężko, to są za duże rędziny. Na pewno będzie za ciężko. Ośka najbardziej komfortowa. Załączona, załączona. Tak. Nie, nie ma szans. siedemdziesiąt procent obciążenia silnika. No to na dwójce będzie pod stówę. No to nie ma co się tutaj gazować. Bez sensu. Wjeżdżamy w rewir kamieni. Będą. Już coraz mniej. Bo się część też po prostu już ora. Tak mi się wydaje, że się część już tutaj tych kamieni ora i się po prostu przykrywa. A znowu będziemy prostować rurę w kubocie. O, on delikatnie jedzie na kołach. Nawet dobrze, że tak, że ja tak, to się mówi brzydko, krzywo orałem, to teraz chociażby jak ciągnę agregat, to tę ziemię bardziej zarównuję, no bo mam gdzieś tam prostą wytyczoną, a tutaj te kamienie, te kamienie cały czas gdzieś ucisk kół i mnie przenosiło. O, wygląda to pięknie po takim agregacie. Noż naprawdę. Już tu kiedyś taki agregat przewoziłem. Całe szczęście, że mi kolega pożyczył cztery i pół metra. Nie szło jechać. To chyba na szóstce polowej to się gryzłem. No ale to cztery i pół metra. Waga podobna. I potem była decyzja o jednak o zakupie czterech metrów. Tutaj tereny nie są płaskie. Coś nie mogę się wstrzelić normalnie. Tak mnie nosi. Tak mnie nosi, że aż dziwne.
No, dawno chyba nie robiłem, no widzicie, bym już przejechał, a to jest mój prawidłowy wjazd. To jest mój prawidłowy wjazd. Ach, już się źle patrzy w tą nawigację. Aha, ja wiem, o co chodzi. Kompensacja nachylenia jest włączona. Rzuca budą i on mi tutaj każe jakieś manewry odwalać. Trochę sobie przybliżę, co mi tam ta linia, że ona z tyłu. Znaczy to nieważne. zero dwa. Widać te kamienie. O. No i tu jest lepsza ziemia i zobaczcie teraz, jak tu puszcza. Może wy tego nie słyszycie, ale ja to słyszę bardzo dobrze. Może jakieś halogeniki odpalę. Tu sobie będę podnosił na tym, co, co gruberem zrobiłem. Tak jest. Ile? siedemdziesiąt arów trzasnęliśmy. Wydaje mi się, że jak on był zawieszany, to byłby jeszcze większy problem. Aż metr mnie trzasnęło. Trzeba mu szybciej dawać tą siódemkę, żeby ładował. O! Wapno jest najważniejsze dla mnie, że ono tutaj jest stosowane cały czas. Jak widzicie, będzie gdzieś tam filmik, że ono jeszcze te błoto z cukrowni przez dwa lata jeszcze się nie przeżarło. No, trzeba będzie tutaj też może jak pod kukurydzę, ale to P H jest duże. Tu raczej po prostu ten wapń nie jest rozłożony. A ja nawet bym chciał pojeździć tu dwójką, to nie da rady. A to są za, za wielkie rędziny. Może trzeba było tutaj wziąć mój agregacik i delikatnie go tak ino, ino puszczać tą ziemię. No i to właśnie te ciasto od kukurydzy. Już wiem, dlaczego mi te rządki zostały, bo się zastanawiałem. Kombaj się tam topił. Sąsiad zabiera, zabiera, zabiera. No i co?
Sam sobie po prostu strzelił w kolano. Sam sobie strzelił w kolano. W ten sposób. I ten rok był opadowy. I ta woda spływała, spływała do bruzdy. O, tak właśnie jest, jak się ciągle zabiera, zabiera, to później się kara sama przychodzi za takie uczy-, uczynki. No ale dobra, jakoś tam sobie z tym radzę. Kubuś jak sobie radzi, osiem i pół. Na zegarze dziewięć siedem. dziewięć osiem. Tu prawie dziewięć. Równo kilometr w plecy. Brak ogumienia. Ale nic, zobaczymy, co czas pokaże. Jak to wszystko będzie wyglądało u Chrisa. Na razie. O, będzie podsumowanie kukurydzy. Gdzieś chyba po weekendzie. Teraz nawet nie wiem, czy bym się doliczył po tych wuzetkach. A, a mówię, a co on tak lekko idzie? A on koła w powietrzu. A on koła w powietrzu. Nie odbiła mi hydraulika. Widzę, co jeszcze muszę przestawić na przyszłość. Te spulchniacze śladów po prostu poszerzyć, żeby one nie były tak blisko siebie, że nawet tak tam właśnie się ciągnie tam pod spodem. Bo one też zostawiają ślady, bo coś tam się nabije na nie. Eee, no, w życiu by tutaj człowiek nie ujeździł żadną dwójką. Siódemką nie można utrafić. Tak rzuca na tych rędzinach. No i dobrze, że tutaj gruberek poszedł przez uwrocie. No zobaczcie. To jest ciasto, to jest jeszcze mokre po prostu. Tak to chyba zostawię, nie będę tego ruszał. O, niewiele to pomoże.
Jeden, jeden metra skręć. Ach. No i wesołe życie jest rolnika. Bidny chłop nic nie robi, a jemu samo rośnie. Tak. W tym roku to szczególnie. U nas kombajny dziś nie mogą, mówią, że wjechać, próbują. Bo są tereny, że się da. Bardzo dużo kukurydzy u nas stoi. Kolega wozi tam do Bielawy na grupę producencką. No to mówi, że bez kolejek, bez niczego wjeżdża i wyjeżdża. No jest problem z wjazdem. Wszystko właśnie zależy też co, w jakiej kulturze ma utrzymane pole, moim zdaniem. Jak to tam u niego wygląda. Moim zdaniem, oczywiście mogę się mylić, każdy ma swoje zdanie na temat różny, ale moje zdanie jest takie, że wapno, wapno, wapno to nam tą glebę, glebę rozluźnia. Ja tu się bardzo obawiałem, jak przyjeżdżałem orać, mówię, ja tu będę siedział, mówię, jak nic. Ale zobaczcie, nie siedziałem, ślizgał się. Może te warunki do orki teraz dopiero byłyby optymalne. Na pewno byłyby lepsze, bo tam troszkę słonecznie było. To by chociaż ta góra mi obeschła, no ale dzięki temu znowu mogę tutaj już walczyć po tygodniu. Zobaczcie, bo jeszcze mgły były, nie mgły. I to tak niewiele wyschło tak naprawdę. No już gdzieś tam optymalnie. W miarę. Tu tylko właśnie od tej kukurydzy. To porażka. Ale tu już jest lepiej. Nie, to się nie da wysiedzieć przy takiej prędkości. Trzeba ująć tego gazu i wyjdzie jak wyjdzie. I tak będę jeszcze przecież broną jechał. Już to nie muszę zrobić jak jakiś opętany. Nade wszystko. Spodziewałem się, że mi to szybciej pójdzie, ale to tylko się spodziewałem jak zwykle. Zobaczcie, jak krzywo jadę. No, to będzie część do popisu dla brony. No, trochę ten gruber tutaj to porozrywał. Muszę tu się bardziej skupić na tym wjeździe. Bo się długo zastanawiam nad tą siódemką. Aha, ja muszę swój numer zrobić.
O, zapomniałem. Z tym gazem ręcznym. Jak będzie mną tutaj mocno rzucało, to będę sobie wolniej jechał. A gdzie mnie trochę popuści, no to cyk. Czyli tutaj na przykład. O zero przecinek siedem. Będzie dziura. Ale to się źle jeździ takie coś. Tu jednak lepiej się pracuje, jak jest sucho, aniżeli mokro. O, i tu właśnie jest taka fajna ziemia. Zobaczcie, słyszeliście? Jakby tutaj już odpuszcza i rolnik jedzie na zero. Żeby taka była na całym polu, to zawsze jakaś kara musi być. Nie wiem, za co te kary są. Nieduży kawałek trzy trzydzieści, a jest tak zróżnicowany. Takie gleby to bym chciał, takie właśnie jak tutaj. Bardzo dobrze plonująca, trzymająca wilgoć. Trzymająca wilgoć, koła w górze, w górze. Dobra. Pędzimy. No, no i jakoś to tam będzie. No ważne, że coś tam się odbywa, że coś tam się robi. Może też do znaczenia ma, że ten tylny wał się okleił. A może nawet lepiej. Może lżej idzie. Bo się chociaż nie topi. Jedzie jak na walcu. Przy okazji wałujemy. <laughs> Tu już daję sobie na tempomacik. Trudno. osiem na godzinę. Nie da się szybciej. Naprawdę. Nie da się szybciej w takich rędzinach pojechać. No to zobaczcie, jak ja bym tutaj siał. O, to byłaby tragedia. Jestem już o tym przekonany. Chy- chyba szóstką polową to może by nie było takiej tragedii. Z tego względu, że jechałbym wolno jakieś sześć na godzinę. No, no i tu już przejazd ładniej. Coś się synchronizowałem. A trzeba mu siódemkę wpakować już. Tak, ja chcę na tą ścieżkę, gościu. Powolutku. Powolutku rędzinujemy. Zobaczcie, jak tutaj mocno rzuca. Może jakie halogeny. Może gdzieś tam się przypatrzymy. Takie to są rędziny jak, jak diabeł. Ach, masaż kręgosłupa się przyda.
Trzy dni masowałem się w Lambo w transporcie z kukurydzą. No to teraz jeszcze się tutaj pomasuję. No i tu już jest lepiej. Tam właśnie ten przód jest bardziej gliniasty. Dlatego twierdzę, że tutaj kukurydza powinna się udać. Widzę obok z roku na rok coraz lepsza. Gdzieś tam też chyba za dwa lata już ta kukurydza jest na pewno po sobie. Ale ja bym tak się tutaj mocno nie bawił. Wolałbym kukurydzę, pszenicę i nawet za rok wrócić, czy za dwa lata z kukurydzą. Jak widać, mimo że tutaj są wszędzie lasy dookoła, to jakoś tutaj nie zauważyłem wielkich szkód w, w kukurydzy kolegi. Też czeka na zbiór. A czeka na jakiś tam kombajn. Palimy światło, zobaczymy, czy tam temperaturka rośnie, nie rośnie. Power sześćdziesiąt procent. To mu tu trochę ujmiemy tych obrotów. Nie będziemy świrować. Damy mu pod tysiąc dziewięćset. osiem siedem, osiem osiem. Wszystko zależy, w którym miejscu jesteśmy. Ach, ja cię kręcę. Całe szczęście, że ten agregat jest. Może ten zwykły by coś tutaj narobił, nie, nie zrobiłby to pięknie, jakoś ekstrawagancko, ale coś by tam podrównał. Ale jakby to zaschło, amen w pacierzu. Już tak kiedyś pojechałem właśnie. To byłby amen w pacierzu. Bo on się tylko odbija, jest po prostu za lekki. Taki tonowy agregat zawieszany. Ale teraz, teraz to jest czym zrobić. No i tak tutaj się to odbywa. No, będą chyba gdzieś delikatne mijaki. Powinien badać sobie mniej niż trzy osiemdziesiąt. Nie spodziewałem się, że tam będzie tak mną tąpać, ale tam trudno, ten kawałek zostanie, to nic wielkiego nie powinno.